Język angielski, fiszki, komputer, część piąta. Flashcards, computer, part five. Dzisiaj nauczysz się pięciu słów związanych z komputerem. Każde słowo lub fraza zostanie przeczytane dwa razy. Będzie czas na powtórzenie. Następnie odbędzie się mały test, który pozwoli sprawdzić, co pamiętasz. Jeśli masz problem z zapamiętaniem, musisz posłuchać i powtórzyć jeszcze kilka razy. To naprawdę działa. Ja tak uczę się chińskiego. Powtarzam, powtarzam, powtarzam i powtarzam, a potem umiem. Today you will learn five words to do with a computer. Each word or phrase will be read twice. There will be a time for you to repeat. After that, there will be a little test to check what you remember. If you have a problem remembering, then you have to listen and repeat a few more times. It really works. Please repeat after me. Powtarzaj za mną. Gamepad. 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 Hard disk. Hard disk. Dysk twardy. Headphones. Headphones. Słuchawki. Headphones with mic. Headphones with mic. Słuchawki z mikrofonem. Install. Install. Instalować. Let's see what you can remember. Zobaczmy, co pamiętasz. Pamiętaj, jak nie pamiętasz dużo, to trzeba się wrócić i jeszcze raz posłuchać. I może jeszcze raz, i jeszcze raz, aż zapamiętasz. Powodzenia. What is this?
Nice and easy. Gamepad. This is a gamepad. What is this? Hard disk. This is a hard disk. Every computer has one. What is this? Headphones. They are headphones. Słuchawki. What is this? Headphones with mic. They are headphones with mic. What verb is this? Jaki to czasownik? What verb is this? Install. This is install. That is all for today. See you later. Poland, stay classy.